Cześć, witajcie, z tej strony Cel Game. W dzisiejszym odcinku tak jakby pokażę wam nową serię oraz gospodarstwo, na którym będzie się znajdować. E, więc tak, to będzie polska seria na mapie Pojezierze Gostyńskie, jeżeli dobrze pamiętam. Jeżeli nie, to możecie mnie poprawić. No więc nie będę przedłużył i pokażę, jak będzie wyglądało mniej więcej gospodarstwo. Więc tak, tutaj taki oto zgrabianka Pottinger Schwad Kreisel trzysta, czyli trzy metry. Tutaj oto taki przetrząsacz Far, bo jest chyba jakiegoś większego modelu. Jeśli model na pewno ma, ale nie jest jakoś to opisane, bo to starsza. Oraz polska kosiarka Agromet Słupsk. Z tego co pamiętam, to chyba, albo nie, nie będę, nie chcę popełnić błędu. Przyczepy Autosan D czterdzieści siedem, tutaj jedna i druga. Presa kostkująca Sipma Z dwieście dwadzieścia cztery na jeden. E, tutaj taka przyczepa też Agrometu, czyli tej samej firmy co kosiarka, z tego co pamiętam. Trzytonowa, taka mała. E, pierwszy ciągnik, taki mniejszy z turem T dwadzieścia pięć. Bardzo fajny ciągnik. Do tura myślę, że będzie bardzo dobry. Więc przejdźmy do drugiej części. Tutaj mamy tak, ciągnik Ursus C trzysta sześćdziesiąt z kabiną. Nie pamiętam jaką, ale to chyba czeska jest. Nie zabijcie mnie za to, że pomyliłem nazwę kabiny. Tutaj Ursus C cztery tysiące jedenaście z puszką. Też bardzo fajny ciągnik. Tutaj za nimi stoi rozsiewacz do nawozu, opryskiwacz, siewnik, w sensie bardziej sadzarka, przepraszam, sadzarka i siewnik. Więc przejdźmy dalej. Tutaj znajduje się pług Unia Grudziądz trzy skibowy. Tutaj taki kultywator, kombajn z Maj na sto czterdzieści pięć. On, z tego co pamiętam, kombajny z maja były na, jakby to powiedzieć, bazie kombajnów Claasa, więc pewnie jest to do jakiegoś Claasa podobny. Tutaj brony trójeczka. Przejdźmy dalej. Tutaj jest obora z krowami. Tu to znajduje się rozrzutnik obornika. Mały, ale jak na razie wystarczy. Oraz jeszcze jest tutaj beczka na gnojowicę. Więc przejdźmy dalej. Tutaj jeszcze znajduje się y, paleciak. No i na razie to tyle. Na pewno w przyszłości się pojawi jeszcze łyżka, lecz na razie jej nie ma. I z sprzętu to będzie wszystko. A teraz będzie oprowadzenie po polach, więc pozwólcie, że wezmę sobie mapę, żeby zobaczyć, gdzie znajdują się pola, bo na pamięć tego nie znam. Jak ktoś miał szczęście, prawie w sarnę uderzył. Więc tak, tutaj pierwsze pole sto czterdzieści dwa należące do tego to gospodarstwa. Takie dosyć długie, fajne. Na pewno będzie się fajnie je uprawiać, bo długie. Więc idźmy dalej. Możecie się spytać, czemu po prostu nie wziąłem, żeby przejechać jakiegoś pojazdu. No bo chcę, żeby ta seria była realistyczna, a nie mam podpiętej kierownicy, więc po prostu się przejdę, żeby to wyglądało bardziej realnie niż jakbym jechał, bo jednak widać, kiedy się jedzie na kierownicy, a kiedy nie. No więc po prostu dlatego. Tutaj jest pole numer sto pięćdziesiąt, też należące do nas. Na mapie słabo widać granice, ale nie martwcie się, tylko ten kawałek dotąd jest do tego pola, a ten większy kawałek jest już kogoś innego. Więc tak, jeszcze łąka gdzieś powinna być po drodze. A to akurat przejdę laskiem. Nie będę szedł komuś po polu. A i tak chyba będę musiał.
Pierwszym celem na tej serii będzie spłata kredytu, który jest dość duży, więc nie spodziewajcie się, że będą jakieś nowe nabytki z początku serii. Nie, nie można odwiedzić? Chyba nie. To tutaj będzie bliżej stąd. Tutaj jest pole sto trzydzieści jeden, też należące do nas, takie malutkie poletko. I jeszcze łąka gdzieś była, tylko nie mogę jej teraz znaleźć. A, czyli nie mamy łąki, z tego co widzę. To mi się coś musiało wydawać. Więc jedno z tych trzech pól należących aktualnie do nas.